Cześć, witajcie. Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Witajcie moi mili. Dzisiaj, jak widzicie, będzie gruby projekt. Nigdy tego nie nagrywałem w całości. Może jakieś tam wzmianki o tym były. Dzisiaj tutorial pełny, jak założyć lampy ksenonowe w Octavii 2 przed FL. Pełny tutorial z podłączeniem pełnego poziomowania. Co trzeba mieć, w co trzeba się zaopatrzyć? Słuchajcie, przede wszystkim dwie lampy ksenonowe, które zaraz sprawdzimy. Dwa czujniki poziomowania. O czujnikach parę filmów miałem, więc tutaj zajrzyjcie sobie na mój kanał. Są dwa czujniki poziomowania, czujnik poziomowania tylni, czujnik poziomowania przedni, tego typu, sterownik poziomowania z wtyczuszką do niego, sterownik typu 1T0 907 357 dla Octavii przed FL. Do czujników należy mieć dwa tego typu uszczelnienia na wiązkę, bo to jest pod podwoziem, i dwie wtyczki z uszczelnieniami do tych czujników. No i cały ten system trzeba założyć, podłączyć. Pokażę Wam w całości, jak to odpalić, zakodować, potem ma działać, nie? Teraz tak, pierwszą czynnością, co robimy, żeby się nie wkopać, słuchajcie, jest przetestowanie, czy lampy pracują. Czy lampy przede wszystkim chodzą palniki ksenonowe, czy się odpalają, czy chodzą przetwornice, bo jak już przemienimy układ na ksenonowy ze lamp zwykłych, no to potem trzeba będzie to odwracać, jak te lampy nie będą działać, no bo bez lamp, bez świateł nie pojeździcie za daleko, nie? Pokażę teraz Wam, jak to sprawdzić. Systemu poziomowania automatycznego nie sprawdzimy, nie mając skonfigurowanego całego systemu. No ale to, jakby powiedziawszy, mniejsza o to. Ważne, żeby lampy się zaświeciły, z systemem można powalczyć. Jak są silniki zepsute, no to no niestety trzeba będzie lampy wymieniać, bo tam naprawić się za dużo nie da. Dobra, przejdźmy do tematu. Zaczynamy od sprawdzenia działania przetwornic i żarników ksenonowych. Dobrze, więc bierzemy się za testowanie lampy. Ja tu mam wtyczkę, to jest taka sama jak w instalacji. Wtyczek przy zmianie lamp w ksenonach Octavii 2 przed FL nie zmieniamy, wtyczki są te same, będziemy je tylko przypinowywać. Tu mam wtyczkę testową. Schematy oczywiście do tego całego moda będziecie mieli w opisie filmu, linki. Pin 5 masa. Lampy muszą być sprawne, bo bez sprawnych lamp nawet nie rozpoczynamy tego, nie? Pin 5 masa, uwaga.
Był zasilacz, trzeba by włączyć. Uwaga. Pięknie. No i świeci. Przetwornica troszkę popiszczała. Odpaliło się soczewka w miarę. Te lampy wyglądają całkiem ładnie. Tutaj kolega przywiózł. Jest ok. Dobra, sprawdźmy drugą lampę. Ja sobie sprawdzę sobie, jaki pobór prądu będzie, bo to jest ciekawe zagadnienie przy ksenonach. Dobra, spójrzmy tak. Odpalam. O, 10 amper przy rozpalaniu. Spada, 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 bo ta się też ładnie rozpaliła. W okolice 5 amper przy 12 V to jest jakieś 60 watów. Ta też jest ładna. Także lampy działają. Można się w tej chwili brać za robotę i wymianę tego całego systemu. Zaczynamy od założenia czujników poziomowania, w szczególności tego tylnego, który jest wredny do założenia na wahaczu z tyłu. Także widzimy się przy aucie, pokażę Wam całą procedurę. Samochód mamy podniesiony. Widzicie to? To jest wahacz, a tam są otwory. Tam są te trzy otworki. Dobry. I tamten czujnik będzie zaczepiony. Tak to będzie wyglądać. O tu. Nie. A u góry to też mamy. To ciężko będzie tu z filmowaniem, wam powiem. Tutaj mamy jeden, tam jest drugi otworek. Zróbmy to tutaj. Może coś będzie widać. Wybaczcie, ja nic nie widzę. Potrzebujemy szósteczki, nakrętki, podkładki. Jedziemy.
Dobra, jak widzieliście, dół jest przykręcony, natomiast góra, mili Państwo, idzie tak. Tak to ma wyglądać. To ten przegub ma być skierowany w stronę koła. To wygięcie nie do środka, bo będzie Wam fałszować wyniki, tylko w stronę koła. Przy opuszczaniu też sprawdźcie, czy to się Wam ładnie tutaj w tą stronę przegnie. Dobra, dokręcamy dwie śrubeczki na górze. Dobra, czujnik mamy zawieszony. Pamiętajcie, to wygięcie w tamtą stronę. Tutaj wtyczuszka, która pójdzie tu pod podwoziem i wchodzi pod nadkole. Dobrze, teraz dalej. Czujnik mamy przykręcony. Co dalej? Jak widzicie, on tam sobie siedzi. Trzeba stworzyć wiązkę. Wiązeczka, mili Państwo, tam pójdzie zaczepiona, potem Wam pokażę, jak będziemy ją tworzyć. Tu i musimy zdjąć ten przód nadkola, czyli tutaj śrubka, śrubka, znaczy tutaj są te torksy wkręcone. Kilka, żebyśmy to nadkole tutaj w tą stronę sobie mogli <clears throat> odchylić i przejść do przepustu, którym przechodzi wiązka czujnika ABS-u. Tutaj w ten uchwyt się zaczepimy, czy tam razem z tamtą wiązką i przechodzimy wtedy do kabiny. Ale najpierw idziemy stworzyć wiązeczkę.
Stwórzmy wiązkę tylną. Przewód takiej mniej więcej, słuchajcie, długości około metr, z półtorej, potem można zawsze obciąć. Jaki przewód? <clears throat> Tutaj bardzo polecam przewód w oplocie, w izolacji od razu. Kiedyś stosowałem zwykłe przewodziki, które szły w tasiemce. Nie, to się nie sprawdza, bo tam zacieknie. A tak to zastosujemy przewód, to jest 0,75, można 3 razy 0,5, jak macie, ale żeby były we własnej izolacji, potem na to naciągamy gumę. Oczywiście tutaj ta wtyczka musi być uszczelniona, no bo to jest pod podwoziem, tu woda jest na porządku dziennym. I opinowujemy. Jedziemy. To polecimy razy 4. Mamy zaciśnięte 3 piny i teraz obsadzamy sobie <clears throat> według załączonych schematów. Wtyczuszka to jest, to już Wam podam pod filmem, 1J0, 973, coś tam, coś tam, coś tam. No i według schematów wtyczka jest opisana 1, 2, 3, 4, obsadzamy 3 piny. Według schematów jest to niebieski, brązowy i czarny. Czarny zasilanie plus 5 V ze sterownika, brązowy masa, niebieski sygnał. A tutaj akurat to jest przewód typowo elektryczny, więc tu macie przewód zerowy, uziemiający, zerowy, fazowy. Podłączamy czujniki. Tu jest, spójrzcie, ta blokada, którą trzeba wysunąć, a najlepiej wyjąć w ogóle. No. Inaczej nie wsuniecie pinów do czujnika, do wtyczki czujnika. Bierzemy sobie schemacik. Na obu schematach jest tak samo, jeżeli chodzi o czujniki, <clears throat> czyli niebieski do czwórki. Ciach. Czasami trzeba sobie troszkę poprawić. O. Wyprostować tego pina.
Te piny nieoryginalne dołączone do tych wtyczek, jak kupujecie, no to są niestety takie dosyć nieforemne. Tutaj żadna zaciskarka nic nie da. Trzeba go sobie ukształtować. To jest za gruby kabelek, tak? Tu powinien iść 0,35, a to jest 0,75. Więc o. No tu jest ciężko z tym grubym przewodem u mnie, ale jest on pancerny i na pewno nie wypadnie. Ori klik. Gumeczkę dociskamy. O. Gumka jest tam zapchana. No i tak pozostałe dwa robimy. Tyczuszka obsadzona. Zamykamy blokadę, żeby te piny nam nie powypadały. Cyk. Cyk. I teraz co? Teraz by trzeba było na tą końcówkę przewodu nawlec tą gumę uszczelniającą. Guma jest Ori, ma numer 6N0 906 102. Kilka złotych w ASO. Polecam oryginalną gumę, bo jest naprawdę fajna. Na ten przewód mi wchodzi ledwo co, więc będzie tutaj zajebiście uszczelniać. O, ale bardzo ciężko ją przepchać, więc dam Wam tutaj tipa. Weźcie jakikolwiek smar czy oliwkę. Oliwę montażową, cokolwiek. I pójdzie Wam wtedy tutaj elegancko. Bo na sucho nie smarujesz, nie jedziesz, nie? O, mamy coś takiego. Klik. I mamy wiązkę tylną załatwioną. Wiązkę przednią robimy tak samo, to Wam później też pokażę. Tylko jest sporo krótsza i nie może być za długa, bo jak będzie za długa, to po przejściu przez komorę silnika będziecie musieli to wciągać do kabiny. Nie, nie, to trzeba w odpowiednią długość zrobić, dolutować już zwykłe przewody i je będziemy wciągać do kabiny, a nie takiego tutaj grubasa.
Ok. Zdejmujemy to nadkole. Tutaj parę wkrętów. Tu 5, 2 tutaj od spodu są. Zdejmujemy wewnątrz, słuchajcie, boczek. Potem ten próg tutaj, bo tutaj jest wyjście tego przewodu, który tutaj idzie ABS-u i my tutaj się tędy przebijemy, przewiercimy. Bierzemy sobie tą wiązeczkę i co? Zaczepiamy ją tam, włażę pod spód. Ona tutaj powinna wyjść stamtąd i pójdzie tam do środka, nie? Także spójrzcie, jak ja to będę robił. Nie? Tutaj ją riklik się zatrzaśnie. Ona idzie sobie tutaj górą. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Pójdzie tu. No i dobra, i tak to tu wygląda. Tam mamy czujniczek. Tutaj wiązeczka. Wchodzi do środka. Tu nam ładnie wychodzi. Dalej tutaj będziemy ją puszczać przez ten otworek. Tutaj trzeba będzie obtasimkować, żeby się tutaj nie przetarło tą blachę. No i tutaj już podłączymy wiąchę, ale to już będzie wnętrze. Będziemy obrabiać je elektrycznie do przodu. Nadkole. Cyk na swoje miejsce ma wejść. O, przykręcamy je i temat tyłu mamy załatwiony. Widzimy się za chwilę przy przodzie. Spójrzcie na przód. Czujnik z przodu wchodzi tu i na wahacz na te dwa otwory tu. Jest o niebo łatwiej. Pierwsze, co Wam radzę zrobić, to wyczyścić tą dziurkę, gdzie ma śruba wejść, bo tam się lubi piasek dostawać i kiedyś udało mi się ukręcić tą śrubę. Dobra, tu postawię, że będzie widać, jak mocujemy. To jest niebo łatwiej.
Bierzemy ten czujnik. Spójrzcie tam, nie wiem na ile to będzie widać. Coś tam może będzie widać. No tu już nie ma żadnej filozofii, słuchajcie. To musi przejść pod wahaczem i wejść tu, od spodu nakrętka. Natomiast czujnik sam ma tam przymocowane, przygotowane otwory. Gdzie od dołu łapiemy nakrętką szósteczką. Tutaj ciach. Ma tu takie miejsce do pozycjonowania. Także tutaj go przytrzymujemy w otworze, a ząbki wchodzą w miejsca pozycjonujące, nie? No, żadnej filozofii tu nie ma. Pamiętajcie tylko, żeby to tam siedziało w gniazdku swoim, ten czujnik. W jeden otwór wkręcamy śrubkę, a w drugim siedzi jego ząbek, żeby się nie obśliznęło nam tam nic, nie? O, musi siedzieć w gnieździe. Czy on będzie niżej, wyżej, nie ma znaczenia, to potem system sobie to wypoziomuje. Dokręcamy. Ta śrubka króciutka tutaj. O! No i przedni czujnik założony. Filozofii brak. Słuchajcie, teraz jeżeli chodzi o wiązkę, to spójrzcie, tutaj jest gniazdko czujnika, a tutaj jest przepust, którym będziemy się... Nie wiem, czy to widzicie, tutaj strasznie słońce świeci. A tym przepustem będziemy się wchodzić do środka. I nam naprawdę wystarczy taki kawalątek. Tutaj pójdziemy razem z tą wiązką, wchodzimy tędy. I tutaj zaraz za tym, załóżmy tyle za tym, wiązka już musi być ucięta i do niej muszą być przylutowane już przewody, które idą do kabiny, bo potem w środku tego nie zrobicie, bo nie będzie jak. Także trzeba przygotować taki kawałek wiązki na tym kabelku w osłonie i dalej przylutować już konkretne. Idę to zrobić, zaraz Wam to pokażę.
Tak wygląda, słuchajcie, już zrobiona przednia wiązka. Taki fragment jest w tym przewodzie oryginalnym. Nie? No i do tego musimy już dolutować sobie taki fragment, żeby już się potem... No bo jak w komorze taki kawałek sobie przewleczecie i zapniecie już wtyczkę na koło, na czujnik przy kole, to, no to jak w środku będziecie lutować, tam się rąk tak nie da łatwo włożyć. Także przygotowujemy sobie taką wiązkę, zaznaczamy ją, że to jest, bo takie same, ja już przeszedłem na kolory oryginalne, takie jak powinny być na schemacie, czyli niebieski, czarny, brązowy. Na każdym z nich mam zaznaczony o, paskiem, no bo z tyłu też będą takie same kolory. Więc tutaj oznaczamy paskiem, jednym paseczkiem, ja sobie oznaczam, że to są kolory czujnika przedniego. Dwoma paskami będą kolory przychodzące z czujnika tylnego. Idziemy to założyć. Bierzemy sobie tą wtyczuszkę. Robimy co? Oriklik. Był oriklik. Przewlekamy ją sobie tutaj pod wiązką od ABS-u. Tutaj już nie przechodzimy tędy, nie ma potrzeby. Jest otwór, to jest otwór. Tak jest otwarty i tak jest otwarty, więc nie ma tutaj większej potrzeby. I całą tą wiąchę tak naprawdę co robimy? Wpychamy tam do środka, nie? I to będzie przód załatwiony. No gdzieś tam sobie wyjdzie, niech sobie wyjdzie tam w środku. Potem ją przecież sobie znajdziemy, nie? Sio. O. Tą wiązeczkę tutaj sobie trytytką elegancko spinamy. No i tutaj temat jest zamknięty. Jak już mamy przód załatwiony, słuchajcie, to kolejną czynnością jest podłączenie tylnej wiąchy i puszczenie ją progiem aż tam do przodu. To demontujemy. Tutaj trzeba odkręcić śrubeczkę. Tutaj śrubeczkę jedną wyrywamy to do góry. Tutaj lutujemy tą wiązkę. Tu pamiętajcie, na tym przepuście, tak, bo to musimy się schować do wiązki.
Na tym przepuście tutaj obwijamy tasiemką, żeby się nie przetarło. To jeszcze raz przypominam. No i co? Puszczamy tą wiąchę. Tutaj dolutowujemy odpowiednie trzy przewody, tak jak w przedniej wiązce. Wyjdziemy tam, tego tu już Wam nie będę pokazywał. Spotykamy się potem tam z przodu. Spójrzcie, jak to wygląda. Tutaj mam <clears throat> ja mam takie przepusty gumowe. Wy pewnie mieć nie będziecie, bo to kupić pojedynczego to nie ma sensu. Ale ja mam różne średnice. Przejedziemy takim przepustem. Jak nie macie, to mówię, w tym miejscu walicie tasiemką na takim odcinku, żeby tu się nie przetarło. Tutaj w przepuście idzie elegancko. Tutaj wiązeczka idzie. Wchodzi tam pod próg. Tak, tutaj ładnie wychodzi. Schowana tam całkowicie w progu. No i wychodzi tutaj. Tu lekki drut jest czyjś, nie mój. <laughs> Nie dotykam. No i pierwszą wiązkę, słuchajcie, od tylnego czujnika mamy w środku. Zajmiemy się teraz komorą silnika.